10 kwietnia 2025 roku, czwartek. Dzień powszedni. Kolor szat, fioletowy. Piąty tydzień Wielkiego Postu. Pierwsze czytanie. Przymierze Boga z Abrahamem. Psalm. Pan Bóg pamięta o swoim przymierzu. Ewangelia. Abraham ujrzał mój dzień. Pierwsze czytanie z Księgi Rodzaju. Abram padł na oblicze, a Bóg tak do niego mówił. Oto moje przymierze z tobą, staniesz się ojcem mnóstwa narodów. Nie będziesz więc odtąd nazywał się Abram, lecz imię twoje będzie Abraham, bo uczynię ciebie ojcem mnóstwa narodów. Sprawię, że będziesz niezmiernie płodny, tak że staniesz się ojcem narodów i pochodzić będą od ciebie królowie. Przymierze moje, które zawieram pomiędzy mną a tobą oraz twoim potomstwem, będzie trwało przez pokolenia jako przymierze wieczne, abym był Bogiem twoim, a potem twego potomstwa. I oddaję tobie i twym przyszłym potomkom kraj, w którym przebywasz, cały kraj Kanaan, jako własność na wieki i będę ich Bogiem. Potem rzekł Bóg do Abrahama, ty zaś, a po tobie twoje potomstwo przez wszystkie pokolenia zachowujcie przymierze ze mną. Oto Słowo Boże. Psalm. Pan Bóg pamięta o swoim przymierzu. Rozmyślajcie o Panu i Jego potędze. Zawsze szukajcie Jego oblicza. Pamiętajcie o cudach, które On uczynił. O Jego znakach, o wyrokach ust Jego. Pan Bóg pamięta o swoim przymierzu. Potomkowie Abrahama, słudzy Jego. Synowie Jakuba, Jego wybrańcy. On, Pan, jest naszym Bogiem. Jego wyroki obejmują świat cały. Pan Bóg pamięta o swoim przymierzu. Na wieki pamięta o swoim przymierzu. Obietnicy danej tysiącu pokoleń. O przymierzu, które zawarł z Abrahamem. Przysiędze danej Izaakowi. Pan Bóg pamięta o swoim przymierzu. Aklamacja. Chwała Tobie, Słowo Boże. Nie zatwardzajcie dzisiaj serc waszych, lecz słuchajcie głosu Pańskiego. Chwała Tobie, Słowo Boże. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Żydów: Zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, jeśli ktoś zachowa moją naukę, nie zazna śmierci na wieki. Rzekli do niego Żydzi: Teraz wiemy, że jesteś opętany, Abraham umarł i prorocy, a ty mówisz, jeśli ktoś zachowa moją naukę, ten śmierci nie zazna na wieki.
Czy ty jesteś większy od ojca naszego, Abrahama, który przecież umarł? I prorocy pomarli. Kimże ty siebie czynisz? Odpowiedział Jezus: jeżeli ja sam siebie otaczam chwałą, chwała moja jest niczym. Ale jest Ojciec mój, co otacza mnie chwałą, o którym wy mówicie, jest naszym Bogiem. Lecz wy go nie poznaliście. Ja go jednak znam. Gdybym powiedział, że go nie znam, byłbym podobnie jak wy kłamcą. Ale ja go znam i słowo jego zachowuję. Abraham, ojciec wasz, rozradował się z tego, że ujrzał mój dzień, ujrzał go i ucieszył się. Na to rzekli do niego Żydzi: 50 lat jeszcze nie masz, a Abrahama widziałeś. Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, zanim Abraham stał się, ja jestem. Porwali więc kamienie, aby rzucić w niego. Jezus jednak ukrył się i wyszedł ze świątyni. Oto słowo Pańskie.
Kochani, stajemy dzisiaj wobec słowa, które przypomina nam o tym, jak wielkie, tajemnicze i pełne miłosierdzia są dzieła Boga względem człowieka. W czytaniu z Księgi Rodzaju słyszymy o przymierzu zawartym przez Boga z Abrahamem, przymierzu, które na zawsze odmieniło dzieje ludzkości. Ewangelia według świętego Jana natomiast prowadzi nas do głębi tajemnicy osoby Jezusa Chrystusa, w której spełnia się obietnica dana Abrahamowi. Zatrzymajmy się najpierw nad postacią Abrahama, tego, którego Biblia nazywa ojcem naszej wiary. Abram pada na oblicze przed Bogiem. Oto obraz człowieka, który wie, że jest wobec Boga niczym proch, ale zarazem doświadcza niezwykłego wyróżnienia. Bóg nazywa go Abrahamem, co oznacza ojciec mnóstwa narodów. Daje mu nie tylko nowe imię, ale przede wszystkim nową tożsamość. Bóg czyni go świadkiem swojej nieskończonej hojności i wierności. Przymierze to nie było tylko umową, nie było jedynie obietnicą doczesnego dobrobytu czy ziemskiej władzy. Było czymś o wiele głębszym. Było ono zobowiązaniem się Boga, że pozostanie Bogiem Abrahama i jego potomstwa na wieki. Każdy z nas został powołany do życia w tym właśnie przymierzu. Przymierzu, które realizuje się w Jezusie Chrystusie. Ewangelia dzisiejsza ukazuje nam niezwykłe objawienie się Chrystusa, który z odwagą mówi: zanim Abraham stał się, ja jestem. Jezus używa tu świętego imienia Boga objawionego Mojżeszowi. Mówiąc to, Jezus objawia swoją boską naturę. On jest tym samym Bogiem, który zawarł przymierze z Abrahamem, który obiecał mu potomstwo, ziemię i błogosławieństwo dla wszystkich narodów. Żydzi, słysząc te słowa, nie rozpoznali w Jezusie oczekiwanego Mesjasza. Ich serca były zamknięte na tajemnicę Boga, która objawiła się w ciele ludzkim. Zamiast uwierzyć, chwycili za kamienie, aby go zabić. Tak też może być i z nami, kiedy nasze serca są zamknięte na Bożą prawdę, kiedy wolimy własne wyobrażenia Boga od prawdziwego spotkania z Nim.
Jezus mówi dziś wyraźnie, że kto zachowa Jego naukę, nie zazna śmierci na wieki. To jest istota przymierza, które Bóg zawarł najpierw z Abrahamem, a ostatecznie przypieczętował przez krzyż swojego Syna. Jezus przypomina nam, że Abraham rozradował się z tego, że ujrzał mój dzień, ujrzał go i ucieszył się. Co oznacza to tajemnicze stwierdzenie? Abraham, choć żył wiele wieków przed Jezusem, miał w sobie żywą wiarę, że Bóg spełni swą obietnicę w sposób absolutnie wyjątkowy i ostateczny. W jego sercu przez wiarę narodziła się radość ze zbawienia, które przynosi Chrystus. W tym sensie Abraham zobaczył dzień Jezusa, zobaczył go oczyma swojej wiary. Także my, żyjący już po przyjściu Chrystusa na ziemię, mamy tę szczególną łaskę, że możemy nie tylko oczekiwać, ale i doświadczać tej radości na co dzień. Nasze życie jest powołane do tego, aby było żywym znakiem wierności wobec przymierza, które Bóg z nami zawarł. Ale jak mamy żyć tym przymierzem na co dzień? Przede wszystkim musimy pamiętać o jednym. Przymierze to wymaga wzajemności. Tak jak Bóg daje siebie całkowicie nam, tak my jesteśmy wezwani, aby dawać siebie całkowicie Jemu. Jak mówi dzisiejsza Ewangelia, musimy zachować naukę Jezusa. Zachowanie nauki Chrystusa to nie tylko posłuszeństwo zewnętrznym przepisom, ale głęboka, osobista więź z Nim, oparta na zaufaniu, modlitwie, sakramentach, a przede wszystkim na miłości. W czasie Wielkiego Postu, kiedy kapłani noszą szaty w kolorze fioletowym, symbolu pokuty i skruchy, zadajmy sobie pytanie, czy ja, podobnie jak Abraham, potrafię paść na oblicze przed Bogiem, uznać swoją małość i przyjąć z wdzięcznością dar przymierza? Czy potrafię przyjąć Chrystusa takim, jakim On się objawia, w pokorze, miłości, przebaczeniu, aż po krzyż? Chrystus, który dzisiaj w Ewangelii mówi do nas jasno o swojej boskości, zaprasza nas do przeżywania prawdy naszego życia w świetle Jego obecności. Tylko On może dać nam życie wieczne. Tylko On jest gwarantem tego, że nasze życie nie skończy się na ziemi, ale przez wiarę, miłość i wierność stanie się początkiem życia w Bogu. Dziś, w obliczu słów Chrystusa, które są jednocześnie zaproszeniem i wyzwaniem, podejmijmy decyzję, że będziemy trwali w przymierzu z Bogiem, że będziemy świadkami tej radości, która napełniała serce Abrahama. To właśnie wierność przymierzu sprawi, że nasze życie stanie się świadectwem, że Chrystus jest wciąż obecny pośród nas, żywy, bliski i miłosierny. Niech więc przykład Abrahama i słowa Chrystusa prowadzą nas dzisiaj do głębszej wiary, do odważnego kroczenia drogą przymierza z Bogiem, które jest źródłem naszego zbawienia i wiecznej radości.